Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj jadę do banku, przejdziemy się trochę po mieście. Zaliczę teraz La Dolce Vita, kawę i no i parę spraw Wam chciałem wyjaśnić, poopowiadać. Może zajdziemy w jakieś ciekawe miejsce, ale to chodźcie ze mną, zobaczycie, co się dzisiaj wydarzy. Straszny upał dzisiaj, strasznie słońce daje. U nas tak to nie było odczuwalne w lokalu. Ale jak się wyjdzie na zewnątrz, dobra, La Dolce Vita, Vita, kawa, jedziemy bank. Kawa wypita, tuk-tuk przyjechał, jadę do banku. Czekam na resztę. Dobra, już z banku wyszedłem, wszystko załatwiłem elegancko, bo tam mi kartę wcześniej wciągnął bankomat. No nieważne, mam załatwione. Dobra, idziemy sobie po centrum, tak tutaj trochę przebitek, a później pójdę do jakiejś może świątyni, czy na jakieś tam spokojniejsze miejsce. Tam poruszę kilka kwestii, to już w plenerze dzisiaj bardziej ponagrywam niż w norze mojej. Będzie zawsze jakaś odmiana, coś zobaczycie więcej. Ja też się chcę przejść, słońca złapać. Ładne budynki, nowe się buduje, dawno tu nie byłem. Chińska restauracja. Tam jakieś w ogóle centrum handlowe, którego ja nigdy tam nie byłem w każdym bądź razie. Coraz ładniej ta Kambodża wygląda. Ładniej i bogaciej. A tutaj jeszcze taki tradycyjny sposób suszenia, suszenia papryki. I tutaj coś jeszcze. O ile się nie mylę, to z przodu jest świątynia. Pójdziemy tam, będzie większy spokój, bo jest za duży gwar od ulicy tutaj. Niestety, ale wrota do świątyni są zamknięte. Nie wiem z jakiego powodu, nieważne. Może gdzieś tu usiądę.
No póki co idziemy, idziemy. No i jestem w takim miejscu na kawkę tutaj, ponagrywam. Akurat przede mną też taki fajny widoczek. To pierwsze, co wam chciałem powiedzieć, to czytałem w komentarzach, że piszecie, że żeby się Krzychu nie szczepił. Ja rozumiem, że cały świat jest przekrętem i ja znam to wszystko. Tak samo jak wiem, że pieniądz jest, cały system finansowy światowy to jeden wielki nadmuchany balon. No ale nie można odmówić ludziom, że weźmie kredyt na mieszkanie, jak potrzebuje. A Krzychu bez tego nie może wejść ani do hotelu, ani poruszać się pomiędzy prowincjami. Życie jego się utrudni, nikt mu nie wynajmie mieszkania i tak dalej, i tak dalej. Widzicie, ten system jakby no wpiął ludzi tak, że nie mają wyjścia. Tak więc piszecie Krzysiek mądry, ale nie doczytał w książkach i tak dalej. To nie jest tak. On to robi z czystego wyrachowania, nie wnika, po prostu, no po prostu musi żyć dalej, tak? I chyba większość z nas tutaj musi żyć dalej. Nie wiem, co, jak my sobie z tym poradzimy, ale jak zapukają do drzwi, to no to nie będzie wyjścia, a tu pukają i, i jakby te szczepienia są obowiązkowe wtedy. Lub przynajmniej jak nie są obowiązkowe, to nikt ci nic nie wynajmie, do hotelu cię nie wpuszczą, nie wpuszczą cię do autokaru i tak dalej, i tak dalej. No i nie przedłużą dla nas wiz, nie? Nawet do samolotu nie wiem, czy wpuszczą i tak dalej, i tak dalej. Także tutaj jedna kwestia, myślę, wyjaśniona i nie oceniajcie ludzi pod tym kątem, ponieważ, no mówię, wiem, że przykładowo system finansowy światowy to jedna nadmuchana bańka i, i przekręt, ale no nie można odmawiać ludziom, że w tym uczestniczą i, no i ktoś bierze kredyt, bo musi na mieszkanie i inaczej się żyć w tym systemie nie da, prawda? I wiele innych przykładów mógłbym podać. Dobra, zaraz przejdziemy do innych tematów, może zmienię lekko okolice, żeby się jakiś pejzaż zmieniał. A pejzaż zmieniłem na front i jeszcze chciałem dopowiedzieć, że nie jestem żadnym proszczepionkowcem. Także wolność wyboru oczywiście. Niestety tutaj jej nie ma. No ale tak jak mówię, Krzychu i reszta żyć musi jakoś, nie? Dobra. Bardzo ładnie tutaj, nie? Tak się czuję wakacyjnie przez te kwiaty, przez tę całą atmosferę. Tutaj, tutaj też jakiś pub, niestety nieczynny. Tuk-tuki, świątynie. No i u nas tutaj w Azji wieczne lato. Więc to jest ten plus. Dobra. Na razie zmieńmy temat. Przesiadłem się lekko, tak więc jest troszeczkę inny, inne tło przynajmniej. Słuchajcie, no kolejna kwestia to pisaliście ostatnio w komentarzach tam różne rzeczy o dziewczynach, o jednej młodej, o drugiej młodej. No takie trochę to niesprawiedliwe względem i jednej, i drugiej. Tak jak wspominałem, ja kiedyś wyjadę i młoda Strejny musi się nauczyć, no mieć jakiś fach, czy cokolwiek wynieść z tego.
No i mamy jakąś tam relację, ale ja nigdy do tego poważnie nie podchodziłem. Tak samo jej o tym mówiłem zawsze i mówię, żeby się czymś zajęła, no bo ona jedyna u mnie została, a później jak Jun i Marcin, jak się knajpa zamknęła, przestali pracować, to ją zostawiłem, no i tak ma przynieść, podaj, pozamiataj, bo taka jest jej rola. I no ale z tego ona nic nie wyniesie, nie nauczy się niczego, tym bardziej knajpa nie pracuje, to ona się angielskiego nie podłapie, tak więc wiem, że jej marzeniem jest jakiś tam salon kosmetyczny, z Chin możemy tam za tanie pieniądze sprowadzić masę, masę sprzętu takiego, który by się jej przydał. No i niech pójdzie do jakiejś szkoły. To już był plan wcześniej. Ona sama kiedyś jeszcze się pytały, jak ja bym to widział i tak dalej. Także widzę to jak najbardziej, no bo ja pewnego dnia zniknę, a ona tym bardziej zostanie z niczym. Także no, musimy to jakoś, jakoś rozwiązać tą sprawę i myślę, że lepiej, żeby się czymś zajęła pożytecznym. A tam piszecie, jedni piszą, że szkoda jej, no ale tak mówię, bardziej będzie szkoda, jakbym ją zostawił całkowicie z niczym, bez niczego, a ja prędzej czy później wyjadę, a to jest prędzej niż później, tak? A w drugą stronę ktoś pisze, a leniwa, no wiecie, jaka płaca, taka praca, ona tutaj tak po pierwsze jest dwadzieścia cztery na dobę, z drugiej strony ma zakwaterowanie i wszystko, no ale tam ma tam minimalną pensyjkę i no mówię, tak ma się kręcić, być, no po prostu i mieć na drobne wydatki swoje i, i tyle, tak? I, i dlatego zamiata. I jeszcze inni mówią, żebym ja się za miotłę brał, no to jak ja się wezmę za miotłę, to jaka, jaka dla niej zostanie, kurczę, sprawa, przecież ona filmów nie złoży, nie zamówi mi towaru z Chin i tak dalej, nie wyceni go, nie da ogłoszeń gdzieś na portalach, także no robi to, co może, a właśnie nie chcemy, żeby tylko zamiatała, tak więc chcemy ją nauczyć jakiegoś fachu, a szkoły tu generalnie są właśnie, z, po pierwsze mogą być daleko i same dojazdy by, by kumulowały pieniądze, ale kolejna kwestia to jest to, że, że tu dużo dziewczyn ze wsi przyjeżdża i generalnie takie szkoły, czy takie warsztaty, które mogą czeladnika nauczyć, tak? Czy, czy, czy zrobić jakieś tam, kurczę, szkolenie, przeprowadzić do szkoły od razu salony, to mają, mają bazę noclegową, nie? I to by było dla niej też dobre. Tak to tu działa, restauracje i tak dalej, z reguły mają bazę noclegową dla swoich pracowników, bo pracownicy są ze wsi, nie opłaca się gdzieś wynajmować jeszcze mieszkania i tak dalej, nie? No wielu z Was też spodobała się ta nowa koleżanka, którą przedstawiłem, pani z grilla. No myślę, że będzie, będzie występować, będzie jakąś stałą częścią, mam nadzieję, aktorstwa na naszym kanale. Także myślę, że ten temat mamy zamknięty i tak mówię, żebyście podchodzili do tego z wyczuciem.
Słuchajcie, ja wróciłem do siebie i w ramach dojadania resztek jakieś tam pomidory, sałata. Jeszcze zostały kiszonki i kiełba, tak więc jem. Po, po, poczekajcie, no moment, moment.
W wielu miastach nie chcą przyjmować.
Krzysiek, powiedz prawdę, dlaczego się szczepisz?
Dlatego się szczepię, że do wielu hoteli czy hosteli nie przyjmują, jak się nie ma szczepienia.
A przedłużenie wizy?
I na przedłużenie wizy też podobno będzie potrzebne, także nie ma wyboru.
I byłeś już trzy razy.
Byłem trzy razy, trzy razy mnie odesłali, także nie wiem, chyba sam się zaszczepię. Adam mnie zaszczepi <laughs> bimbrem.
Może do, może do, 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 wetery, do weterynarza trzeba iść.
No chyba do weterynarza, może tak, nie wiem.
Są dwa Krzyśki. Dobra. Jest i John Ho. A ja wyszedłem na chwilę z nory, bo jest ładne słońce. Widzicie tam naprzeciwko bar zamknięty, wczoraj karetka kogoś zabrała. No ale tylko ten bar. Dobrze, że nie wszystkie dookoła nie pozamykali. Turyści, turystki. A tu się coś dzieje. Mi się wydaje, bo seven eleven wchodzi do Kambodży od pierwszego maja, że może tu seven eleven zrobią. A tak w ogóle to chyba czytała wasze komentarze przez jakiś translator, bo widzę taką oto sałatkę mamy, ale tam mamy naukę języka angielskiego. Pilną. Wynotowane wszystko. No, lepiej się uczyć niż nie. A my zaraz z Krzychem Kanadyjczykiem idziemy się przejść, żeby tutaj tak nie siedzieć, może gdzieś jakąś kawę zahaczymy i wiemy, mamy podejrzenia i to takie potwierdzone, że Krzysiek od roweru z psem poszedł na ulicę pięćdziesiątą pierwszą do szemranych barów, to go tam może wyśledzimy. Tutaj street food. Z przodu Krzychu nasz.
Filmuję.
Super ujęcie, mamy palmę, mamy nowoczesny wieżowiec, a tu stary mur, stary, nie stary, ale taki stylizowany, świątyni, tuktuki oraz trochę jakiegoś tam, nie wiem, street foodu porzuconego i tak dalej, nie? A tu taka normalność. Dobra, jesteśmy tutaj i tu gdzieś będzie siedział Krzychu, musimy go znaleźć. W naszemranej dzielnicy okolicy, po tej stronie.
Idą jakieś twarze znajome. O, o, właśnie już poznał. <laughs> No wyleciał.
Tak? A, a ten, a ty miałeś kokosa pić, mówiłeś. I kawę, <laughs> nie?
Nie, nie, nie. Nie, nie wypiłem, bo mają malutkie, wiesz? No.
<laughs> Za małe były kokosy. Dobra.
Kokos lepszy ten.
Fioletowy ołówek, tu kiedyś spałem.
Piwo wypij, nie, bo ci się...
Nie, on wróci zaraz. Tylko żeby się z nim przeszedł, mówię, bo wiesz, bo siedzą i siedzą tu, nie? A pies się nudzi.
Do domu chcę iść.
On wie, on wie co robi.
Znaczy wiesz, on ma jedną ścieżkę, nie? Wątpię, że on chce iść do domu, tylko żeby się przeszedł, a nie stoi i siedzi pod stołem. Wracamy do Polonii, będziemy smażyć sobie kurczaki i dojedzie do nas jeszcze steku. Przyjechał steku, witamy w bazie.
Witamy, witamy i pozdrawiamy.
Witamy. Tak.
Także jak tylko powiedziałeś, że zmienia się miejscówkę, to ja właśnie wysiadałem na tamtej miejscówce, co byliście, także
Aha, aha, no. No jakoś tak.
mam ten...
Dobra, mamy gości, tak więc stawiam kurczaki. To jest człowiek, który przeszkadza w kuchni cały czas, przychodzi.
Mógłbym pomóc, ale nie przeszkadzam.
Nie przeszkadzaj, proszę. Dobra.
<laughs> To jest, to jest opera po prostu.
Ja już tam do was idę, ja wiem, co ty chcesz. Wino chcesz, tak? Wino chcesz?
No już sobie ten, ja nie piję no, normalnie, ale ze względu na Polonię.
Dobra. To po co się... No. Dobra.
A zobaczcie, gdzie pies przychodzi się położyć. Na schodach. Coś mi piekarnik szwankuje. Słabo, słabo grzeje. Musiał kupić nowy, duży piekarnik. Lub używać te moje mniejsze. Cyril zrobiła te frytki, czy jakbyśmy to nie nazwali, z ziemniaków, dwie sałatki. Tam jeszcze. Dobra, ja idę do gości, bo tam siedzą. Siedzą i nie jedzą.
On the because was uh, I think
Woda też się płaci, tak? Dobrze. A internet ile mówiłeś?
everything good. How are you?
To kurwa kupujesz kontrakt na minimum pół roku i to wtedy chyba.
Everything good with your mom?
Jestem w kuchni na inspekcji. Słuchajcie, drobny poczęstunek wjechał. Panowie, do talerzy.
Nie przeszkadzam.
Nie przeszkadzaj, ale zajadaj. Dobra, goście się rozjechali. Ja jeszcze tutaj mam dla Was do poskładania ten odcinek. Jeszcze coś do zrobienia na internecie. Tak więc łapka w górę, komentujcie, lajkujcie, co tam jeszcze chcecie. I do następnego. Pozdrawiam, cześć.
Śpicie dobrze.